W Ostrowieckim Browarze Kultury prezydenci, burmistrzowie oraz wójtowie jedenastu samorządów północnej części województwa świętokrzyskiego podpisali porozumienie o współpracy w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego. Ma on być elementem strategii rozwoju województwa na najbliższe lata. Porozumienie zwiększa możliwości pozyskania środków z nowej perspektywy finansowej Unii Europejskiej i jest efektem pracy kilku miesięcy oraz ustalania wspólnych celów dla tej części województwa.
Dzisiaj jedenaście samorządów tworzących północne miasta, gminy województwa świętokrzyskiego, Miejski Obszar Funkcjonalny Miast Północy ziściło się poprzez to, że każdy z nas ma podpisany dokument, e, umowę partnerską, porozumienie. Kolejnym krokiem będzie wspólne nasze spotkanie wszystkich jedenastu gmin z marszałkiem województwa. Myślę, że koniec września. Przedstawimy marszałkowi nasze pomysły, naszą inicjatywę i nasze porozumienie i nasz głos chcemy, aby był bardzo mocno słyszalny. Tak jak Państwo widzicie, reprezentujemy tą północną, uprzemysłowioną część miasta, przepraszam, województwa świętokrzyskiego z ogromnymi tradycjami przemysłowymi i myślę, że tutaj naprawdę warto zawalczyć o tą nową perspektywę. Każdy z nas ma już doświadczenie, wie, jak po te środki unijne sięgać, mamy dobre przykłady, a porozumiewając się ze sobą, porównując się między sobą i my jak gdyby współpracując ze sobą możemy zyskać tylko i wyłącznie więcej. Z tego miejsca dziękuję wszystkim Państwu wójtom, burmistrzom, prezydentom za tą współpracę i jestem przekonany, że to jest dobra współpraca i efekty tego będą widzieć nasi mieszkańcy.
Do Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego wchodzą Skarżysko-Kamienna, Starachowice, Końskie, Stąporków, Bliżyn, Skarżysko-Kościelne, Wąchock, Pawłów, Bodzechów i Waśniów. Każdy samorząd liczy, że porozumienie to szansa na rozwój poszczególnych gmin.
Zgoda buduje. Myślę, że na podstawie tego porozumienia będziemy budować lepszą przyszłość naszych gmin, województwa, naszej ojczyzny.
Mamy swoje doświadczenia, to co mówił pan prezydent Górczyński. Myślę, że to spina nam pewną całość ubiegania się o środki. To, co już było prezentowane w strategii województwa świętokrzyskiego, ta oś właśnie obszaru funkcjonalnego jest bardzo mocno pokazana i ona, jak widzieliśmy na mapie, dwadzieścia dwa procent terenu obejmuje naszego województwa, prawie jedną szóstą populacji mieszkańców. Myślę, że jesteśmy zgodni tutaj, abyśmy pracowali dla pozyskania właśnie jak największych środków dla naszego właśnie tutaj rejonu, północnej części naszego województwa.
Porozumienie obejmuje dwadzieścia procent terenu województwa świętokrzyskiego, które jest zamieszkałe przez dwieście siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców. Jak pokazały rozmowy samorządowców, mogą oni realizować wspólne projekty, które umożliwią połączenie tej części województwa w jeden organizm gospodarczy. Porozumienie to szansa na nowe inwestycje i tworzenie nowych miejsc pracy.
W tym momencie mówimy o dwudziestu, ponad dwudziestu procent terytorium województwa świętokrzyskiego. Miasta północy bardzo mocno uprzemysłowione, z tradycjami gospodarczymi, historycznymi, miasta z bardzo dużym potencjałem i miasta z bardzo dobrymi pomysłami przy współpracy z gminami ościennymi, bo te jedenaście samorządów łączy się w całość, w taki północny pas województwa świętokrzyskiego. Ja jestem przekonany, że ten nasz głos będzie bardzo mocno słyszalny. To jest głos praktyków, samorządowców, fachowców, którzy funkcjonują w samorządzie określony czas. I myślę, że to nasze poparcie w naszym społeczeństwie, w naszych małych ojczyznach pokazuje, że wiemy, jak po te pieniądze sięgać i wiemy, jak je skutecznie wydawać z korzyścią dla mieszkańców. I to jest chyba najważniejszy wyznacznik i wyróżnić, wyróżnik. Chcemy być przygotowani, chcemy po ten tort unijny sięgnąć, a im silniejszy nasz głos, im silniejsze nasze pozycje, tym więcej z tego tortu jesteśmy w stanie dla naszych gmin podjąć.
Do porozumienia nie przystąpiły gminy Bałtów, Ćmielów i Kunów. Przedstawiciele samorządów wchodzących w skład Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Miast Północy pod koniec września spotkają się z marszałkiem województwa Andrzejem Bętkowskim. Przedstawią one wtedy pierwsze konkretne pomysły dotyczące rozwoju tej części regionu.
Na pewno chcemy mówić o konkretach, chcemy mówić o rozwoju przedsiębiorczości, chcemy mówić o wsparciu naszych lokalnych inicjatyw, chcemy mówić o dobrym, pozytywnym wizerunku naszych gmin, naszych miast, bo tylko w ten sposób możemy przyciągać kolejnych inwestorów i myślę, że największy nacisk to jest na kreowanie nowych miejsc pracy i na kreowanie takiego ruchu, potencjału i turystycznego, i gospodarczego. I myślę, że to powoduje rozwój gospodarczy. Im więcej osób będzie pracować, im więcej osób będzie się przemieszczać, poruszać, tym więcej korzyści dla nas wszystkich.
Zawarte porozumienie nie zamyka drogi do samodzielnego ubiegania się gmin o środki unijne. Warto jednak podkreślić, że w nowej perspektywie unijnej duży nacisk będzie kładziony na projekty skierowane do szerszej grupy podmiotów.
Każda formuła jest dobra i indywidualnie, i jako grupa, dlatego że każda z gmin też się różni. Trudno mówić dzisiaj o rozwoju rolnictwa w Ostrowcu Świętokrzyskim, ale z drugiej strony trudno mówić w Pawłowie o rozwoju przemysłu hutniczego, więc to każda z gmin ma inny charakter. Skupiamy się na tych swoich uwarunkowaniach gospodarczych, historycznych i możliwościach, które mamy. Ja tutaj z ufnością i z optymizmem patrzę w stronę Ostrowca Świętokrzyskiego, ponieważ Widzę, jak się rozwijamy, widzę, ile miejsc pracy jest tworzonych i widzę, jak sprzedają się działki czy pod budownictwo jednorodzinne, czy nowe działki pod nowe inwestycje.
Porcelanowe figurki i serwisy, charakterystyczne kształty mebli, sylwetki pojazdów, a nawet słynne ptasie mleczko czy płyn do mycia naczyń. Te z pozoru zupełnie zwyczajne przedmioty, używane bardzo często w codziennym życiu, to jak się okazuje symbole i czasami nawet międzynarodowe wizytówki polskiego wzornictwa. Bo wiele z zaprezentowanych w Ostrowieckim Biurze Wystaw Artystycznych artefaktów zrobiło i robi nadal międzynarodową karierę.
Mamy się czym chwalić. Wystawa powstała na stulecie niepodległości. I pomysł jest taki, że jest sto obiektów, sto lat, dwudziestu pięciu ilustratorów, którzy interpretują według swojego uznania tych dwadzieścia, tych sto dzieł polskiego wzornictwa. Pierwszy obiekt jest z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, ostatni jest współczesny, czyli dzisiejszy. I czy jest się czym chwalić? Oczywiście, że jest się czym chwalić. Ja mam taką y, wielką przyjemność z oprowadzania, y, jeszcze w Ostrowcu teraz dopiero jesteśmy przed wernisażem, więc jeszcze nie oprowadzałam, ale mam nadzieję, że, że tu będzie tak samo, że to jest wystawa, która pokazuje rzeczy, które wszyscy znamy, które wszyscy mieliśmy w domach, a nawet jeżeli ktoś nie miał, to ciocia miała, babcia miała. I nawet jeżeli ktoś jest tak mały, że jest jeszcze dzieckiem, albo na pewno ma ciocię, wujka, babcię, mamę, tatę, które opowiedzą o tym, o, o tym na wystawie. Można się też dowiedzieć rzeczy, których nie wszyscy wiedzą, czytając i oglądając obiekty, bo do każdego obiektu jest historia. Więc można dowiedzieć się ciekawostek, których czasami niektórych ja się sama dowiadywałam podczas tworzenia tej wystawy.
To wyjątkowa ekspozycja, choćby z racji prezentowanej po raz pierwszy w ostrowieckim B W A tematyce, a więc designowi. Wyjątkowa, bo trafiła do naszego miasta zamiast planowanej o wiele lat wcześniej podróży do Chin. Wystawa obejmuje tylko wycinek tego, co stworzyli polscy artyści, rzemieślnicy i styliści na lokalny rynek. Wybór setki ikon wzornictwa nie był łatwy. Zaważyły emocje, jakie towarzyszą nie tylko oglądaniu, ale także korzystaniu z tych przedmiotów.
Ta decyzja przy wyborze jest bardzo subiektywna, bo oczywiście jeżeli byśmy chcieli pokazać całe polskie wzornictwo, no to nie starczyłoby nam nawet wielkich sal w Ostrowcu Świętokrzyskim. Po prostu to jest subiektywna, subiektywny wybór, a wszystko, co jest zaprojektowane, jest designem, czyli tak naprawdę może być też coś źle zaprojektowane. My staraliśmy się wybierać na wystawę rzeczy najlepiej zaprojektowane i takie rzeczy, które właśnie mają jakąś historię i takie, które wzbudzają emocje, takie, które grają na, na naszych wspomnieniach, na naszych przyzwyczajeniach i, i pokazują też różne procesy, które działy się w polskim designie przez te sto lat.
Dla Ostrowczan oczywistym symbolem pięknego polskiego wzornictwa jest produkowana od dwustu lat porcelana z pobliskiego Ćmielowa, ciągle robiąca wielkie wrażenie na międzynarodowych rynkach. Ale takich udanych projektów designowskich jest o wiele więcej.
Jesteśmy tutaj i rozmawiałyśmy przed chwilą, że Porcelana polska jest sławna na całym świecie i to prawda. I mamy ćmielowska oczywiście. My na wystawie mamy tylko, właściwie tylko <laughs> ćmielowską porcelanę, ale z takich, takich perełek, które rzeczywiście się wybiły na świecie, jest krzesło, które Państwo widzą tutaj, stoi za mną. Ono nie było produkowane wtedy, kiedy zostało zaprojektowane. W pięćdziesiątym ósmym, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym Modzelewski zaprojektował to krzesło, bardzo nowoczesne, pierwsze polskie krzesło zrobione z plastiku, ale w tym czasie technologicznie żadna fabryka nie dała rady, nie, nie poradziła sobie z wyprodukowaniem, ale krzesło było pokazywane na targach i zachwycił się nim francuski projektant i architekt Le Corbusier i powiedział: będę produkował to krzesło we Francji, bo tutaj u nas mamy takie możliwości. Modzelewski oczywiście zachwycony tą, tą sytuacją, tą możliwością, przygotował wszystkie papiery, ale polskie władze ludowe nie zgodziły się, nie będą kapitaliści produkować naszych socjalistycznych krzeseł i dopiero te krzesła zostały wyprodukowane teraz niedawno, dziesięć lat temu właściwie powstała firma Wzór, która odtwarza te stare wzory, wykupiła prawa od wdowy po, po Modzelewskim i odtwarza. I to jest hit, to jest po prostu krzesło, które się bardzo dobrze sprzedaje i sprzedaje się też bardzo dobrze za granicą.
Współcześni styliści, choćby teraz tworzący w ćmielowskiej fabryce porcelany, dzięki bardzo udanym pomysłom też już zostali zaliczeni do grona ikonicznych designerów.
Prawdę mówiąc, to zawsze się tak myśli na początku, że projekt, projekt, który się robi, będzie miał jakąś wartość, która się potem ujawni, będzie pokazana, będzie prezentowana i ona znajdzie swoje miejsce w, w, w społeczeństwie i w historii ewentualnie, bo planujemy rzeczy, które zostaną. I te rzeczy w porcelanie są zawsze ewidencją jakiegoś twórczo-, jakiejś twórczości, która się dzieje w jakimś momencie w naszej epoce. I ten zestaw właśnie, który tu jest reprezentowany, reprezentuje taką współczesną, współczesną myśl wzornictwa współczesnego w porcelanie. No i oczywiście fabryka porcelany Ćmielów, która robi tradycyjne rzeczy, może się szczycić, że w tym okresie wyprodukowała współczesny też produkt, który właśnie jest w tym zestawie, który się nazywa New Atelier, zbudowany na bazie istniejących elementów płaskich i elementy wyższe są wszystko projektowane na nowo. Ciekawe w tym zestawie jest dekoracja, która jest jakby uproszczoną myślą w tym, co do tej pory była de- myśl dekoracji, które były kwiatuszki i takie inne rzeczy. My w tym wypadku zrobiliśmy bardzo prostą i minimalistyczną dekorację i ten zestaw się przyjął. Jest nawet reprezentowany w Muzeum Modern Art w Nowym Jorku, w sklepie tego muzeum są nasze rzeczy. No i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że to zostało nie tylko rozpoznane w Polsce, ale też na skali światowej.
I choć na miano ikony stylu trzeba czasami czekać wiele lat, to okazuje się, że dobra stylistyka nigdy się nie zestarzeje i nie straci na wartości.
Są rzeczy takie nie, nie, nigdy nie starzejące się, a są rzeczy takie technologiczne.
Ciężko by było, żebyśmy dzisiaj odtwarzali coś na Bambino, na adapterach Bambino, bo po prostu już ten nośnik nawet nie działa, już nie mamy tych płyt, nie mamy pocztówek dźwiękowych. Więc niektóre rzeczy się automatycznie starzeją, chociaż ten design jest, wydaje nam się, świeży i coraz bardziej atrakcyjny, bo był taki moment, że nam się te rzeczy nie podobały, a teraz znowu nam się podobają. Jest taki fotel Hierowskiego, który też mamy na wystawie, który do niedawna królował na śmietnikach, bo on był po prostu bardzo popularny. Wszyscy mieli te fotele, a one przestały się podobać i one lądowały na śmietnikach, a teraz są w antykwariatach za duże pieniądze. Więc to jest tak, że te mody się zmieniają, one wracają i, i, i ciężko powiedzieć, czy, czy, czy stary design jest uniwersalny. On tak płynie, a przesłaniem takim głównym wystawy jest to, że to jest nasze dziedzictwo, że to, co mieliśmy w domu, ta suszarka Fema, którą nasza babcia suszyła włosy, to jest nasze dziedzictwo, to jest wzornictwo i to jest dobre wzornictwo i nie warto tego wyrzucać. To nie jest ostatnim obiektem na wystawie, jest taka koszulka z firmy Pan Tu Nie Stał. Oni na takich P R L-owskich sentymentach robią różne rzeczy, bawią się tym. Jest koszulka, która ma napisane dziadostwo. I ja zawsze na koniec oprowadzania mówię: proszę Państwa, te nasze rzeczy, które mamy w domach, to nie jest dziadostwo, nie wyrzucajmy tego. Bo właśnie podczas, podczas odprowadzeń zawsze mam takie historie, ojej, wczoraj to wyrzuciliśmy do śmieci, jaka szkoda, albo to jeszcze leży u nas w piwnicy, albo u cioci, to wyjmiemy i postawimy sobie na telewizorze, znaczy teraz już się nie stawia na telewizorze, ale postawimy sobie w jakimś takim fajnym miejscu na regale.
Bo fundamentalną zasadą stylistów jest uwzględnianie nawet w przedmiotach codziennego użytku także elementu piękna.
Jak projektujemy coś, coś nowego, coś użytkowego, zawsze wkładamy ten element estetyki. No i w tym wypadku jest tu estetyka współczesna, prosta, prosta linia, uproszczony, modernistyczny jakby styl. No ale zawsze tak myślimy, że jednak obiekty, które chcemy używać w domu, one muszą nie tylko być użytkowe, ale też piękne i dać coś, coś dla ciała, ale coś dla duszy.
A wszystkie te często znane z najbliższego otoczenia przedmioty można oglądać w Ostrowieckim Biurze Wystaw Artystycznych do końca listopada.
Od maja Centrum Krajoznawczo-Historyczne imienia profesora Mieczysława Radwana w Ostrowcu Świętokrzyskim realizuje projekt pod nazwą Siła Historii. W jego ramach odbyło się już kilka wykładów poświęconych historii znanych rodzin w naszym regionie. W sobotę w Osiedlowym Domu Społecznym Malwa odbył się kolejny wykład z tego cyklu, na którym można było poznać dzieje rodziny Jasieńskich.
To jest wykład poświęcony rodzinie Jasieńskich, rodzinie Jasieńskich herbu Poraj, ponieważ były rodziny Jasieńskich, które się pieczętowały innymi herbami, o czym też będzie tutaj mowa. Zależy nam, żeby tutaj jakby uwrażliwić, pokazać, przekazać, że warto uczyć historii poprzez poznawanie historii właśnie ludzi, historii rodzin. Tak? Bo nie ma tak naprawdę rodzin ani starych, ani młodych, są tylko te, które zaczynają wcześniej spisywać swoją historię. I nam również zależy, żeby Zachęcać do poznawania historii własnej rodziny, poprzez historię własnej rodziny uczyć historii regionu, uczyć historii kraju. Bo bardzo często jest tak, że czy w podręcznikach historii, czy na lekcjach historii uczymy historii kraju, a niekoniecznie regionu, niekoniecznie tych naszych małych ojczyzn. Także tutaj troszeczkę chcemy to odwrócić. Od rodziny, od domu rodzinnego, od małej miejscowości do historii kraju. Rodzina Jasieńskich to jest rodzina wyjątkowa w naszych stronach, bo rodzina, która się pojawiła tutaj w dziewiętnastym wieku i mieszka do chwili obecnej, również w tym samym miejscu, w którym był ich rodzinny dwór. Rodzina również bardzo zasłużona dla historii Kościoła, to mam, mam nadzieję, że będzie również w tym wykładzie o tym mowa, jak rodzina przyczyniła się do powstania kościoła i parafii w Pętkowicach. Parafii, która do dzisiaj jest, co prawda nie w granicach naszej diecezji, bo akurat jest w granicach diecezji radomskiej, ale jest związana oczywiście tutaj z, z ziemią ostrowiecką jak najbardziej.
O losach rodziny Jasieńskich na ziemi ostrowieckiej na przestrzeni przeszło stu lat opowiadał przedstawiciel tej rodziny Przemysław Jasieński.
W połowie wieku osiemnastego mój krewny Mikołaj był dzierżawcą Dobruchny koło Waśniowa. Jego syn Piotr nabył wieś Kijankę koło Chodczy, a jego wnuk stał się właścicielem Pętkowic. Jednak nie mieszkał tutaj. Dopiero mój dziadek Józef zamieszkał w Pętkowicach razem ze swoją żoną i rodziną.
Przedstawiciele rodziny Jasieńskich mieszkają w naszym regionie do dnia dzisiejszego.
Mój brat mieszka w, na tym samym miejscu, gdzie mieszkał mój dziadek, ojciec, a ja uważam się za również mieszkańca Pętkowic, mimo że dawno już <laughs> wyemigrowałem stamtąd i mieszkam teraz w Ostrowcu.
Jednym z bardziej znanych przedstawicieli rodziny Jasieńskich był Maksymilian Jasieński, który żył w dziewiętnastym wieku.
On zaczął swoją karierę jako zawodowy oficer Wojska Królestwa Polskiego. W czasie powstania został awansowany do stopnia porucznika. Udał się na emigrację, ale krótko tam był. Wrócił do kraju i dzięki pomocy rodziny i kolegów z wojska dostał pracę w Towarzystwie Kredytowym Ziemskim. I tam dość szybko awansował na dyrektora jednego z wydziałów. Dorobił się sporego majątku, ale kiedy w końcu lat pięćdziesiątych W, króle, w całej Polsce a w, doszło do wrzenia i obywatele naszego kraju zaczęli się domagać, no przynajmniej autonomii. On poparł te dążenia, za co zapłacił utratą całego swojego majątku.
Kolejne wykłady w cyklu Siła Historii odbędą się we wrześniu i w październiku.
Centrum Krajoznawczo-Historyczne imienia profesora Mieczysława Radwana zaprasza w najbliższą sobotę, czyli już jutro, piątego września, na popołudniowy spacer krajoznawczo-historyczny po Bodzechowie. Start o godzinie piętnastej. Miejsce zbiórki to plac przy kościele Świętej Zofii. Udział w spacerze jest bezpłatny, a eskapada potrwa około trzech godzin. Podczas tego spaceru uczestnicy zobaczą między innymi zabytkowy kościół drewniany pod wezwaniem Świętej Zofii, obejrzą pozostałości dworu Jacka Małachowskiego, zobaczą słynną kolumnę Bociana i poznają historię Bodzechowskiej Huty. W imieniu organizatorów zapraszamy.